Bardzo, bardzo serdecznie. Uroczystość obchodów Dnia Edukacji Narodowej to jest Państwa święto i te brawa, które teraz się pojawią, to są dla Państwa. Witam serdecznie na dzisiejszej uroczystości. Witam tych wszystkich, którzy będą nagradzani. Witam tych wszystkich, którzy dotarli na naszą dzisiejszą uroczystość. W sposób szczególny witam prezydenta miasta Siedlce, pana Tomasza Hapunowicza.
All the memories we've had. Yes, you know it's true. I just can't stop thinking of you. No, I just can't pretend with how that could die. Wanna feel it all, all the love before that.
Confinati di corazón, ognuno sa.